Come on, baby, show us what you got.
Nie trzeba być superznawcą tematu latających spodków, żeby wiedzieć, czym był incydent w Roswell w Nowym Meksyku w tysiąc dziewięćset czterdziestym siódmym roku. Poprzez lata było wiele domysłów, o co chodziło naprawdę. Czy był to kosmita, czy może rosyjscy szpiedzy o niskim wzroście. No ale wydaje się, że odpowiedź na to była bliżej, niż się spodziewaliśmy. Destroy All Humans ewidentnie pokazuje realne wydarzenia, które miały tam miejsce. Na całe nasze szczęście to, co dzieje się później w grze, to już czysty wymysł twórców, bo myślę, że tego typu spotkania twarzą w twarz z tym konkretnie kosmitą to jest coś, czego jako ludzkość byśmy po prostu nie przeżyli. Usiądźcie wygodnie i dajcie mi moment, to pokażę wam, dlaczego remake Destroy All Humans jest najlepszą grą stworzoną o małych, zielonych ludzikach.
I am not green.
Nawiązując jeszcze raz na szybko do tego Roswell, to tak na poważnie już, to został tam zestrzelony kumpel głównego bohatera, a właściwie poprzednia jego wersja, w sensie klon. Chodzi o to, że coś złego wydarzyło się z D N A Furonów i kolejne ich klony powodują degenerację ich D N A, a jak się okazuje, to właśnie w ludziach tkwi pozostałość idealnego D N A Furonów. Trochę to zakręcone, ale wystarczy jako powód, dla którego Krypto wraz ze swoim przełożonym naukowcem Poxem chcą przejąć władzę nad ludzkością.
Let me tell you something, Pox. You're a smart cookie, but there's a time for thought and there's a time for action, and this is one of those times.
Which?
The second one.
Biorąc pod uwagę, że akcja gry ma miejsce w latach zimnej wojny, czyli antykomunistyczna propaganda jest jedyną słuszną ścieżką informacyjną władzy, prości ludzie wierzą politykom, więc Ziemia jest idealnym miejscem, aby nieco narozrabiać. Przyznam, że bardzo cieszy mnie fakt, że tym razem gra otrzymała tłumaczenie na język polski, bo humor tutaj stosowany, nazwijmy go głupkowatym, i karykaturalne podejście do rzeczywistości to jedna z najmocniejszych stron serii i jest czymś, co totalnie mi siadło, nawet jeśli nie wszystkie żarty już dzisiaj trafiają.
At this time, we wish to abduct you for the purpose of scientific research. The procedure will be protracted and invasive.
Ale znów, kiedyś trzeba było dobrego angielskiego, żeby zrozumieć częste wrzutki, a teraz z tłumaczeniem, myślę, więcej ludzi po prostu wszystko wychwyci. Niemniej wiecznie nakręcony na niszczenie Krypto i jego diaboliczny głos rozsądku, czyli Pox, nadający ze statku matki przy pomocy holograficznej projekcji, tworzą jeden z najbardziej udanych dwuosobowych teamów, który niszczy nie tylko tekstami, ale także promieniami lasera.
Go to hell, Klaatu. You think I'm scared of a three-foot space hamster? I think you should be.
Jak już mówiłem wcześniej, jestem na tyle dużym fanem serii, że jakiś czas temu zakupiłem sobie w P S Store oryginalne gry z P S dwa, więc teraz idealnie można było zobaczyć i porównać, jak dobrą robotę wykonano przy remake'u Destroy All Humans. Niebo a ziemia, powiedziałbym. Gra jest teraz o wiele ładniejsza, o wiele więcej się dzieje,
Did you see what I saw?
What did you see?
Little green man in a flying saucer wiping out the best infantry unit in the U S Army.
ale to, co akurat mnie najbardziej cieszy, to znaczna poprawa efektów eksplozji wszelakich.
Jak myślę o U F O, które niszczy jakiś budynek, to zawsze z tyłu głowy mam najbardziej chyba znaną scenę z Dnia Niepodległości. Pewnie wiecie, o którą chodzi. I trochę można poczuć tutaj podobną moc. Sprzęt podręczny Krypto także daje radę i czuć, że ten kosmita nie bawi się w półśrodki. Wraz z zaliczaniem kolejnych zadań otrzymujemy dostęp do nowych możliwości siania zamętu, zarówno przez bohatera, jak i jego małego statku kosmicznego. Przyznam, że bieganie po okolicy i przywłaszczanie sobie ludzkich mózgów, ciekawe, bo są zielone, a tym samym zbieranie D N A było zawsze miłym zajęciem. Oprócz tego, że Pox dorzuca często swoje suchary, pomaga też on nam w swoim laboratorium rozwijać sprzęt. Mowa tutaj o różnych promieniach, osłonach czy naszym mini U F O. Polecam mocno od razu, jak będzie to tylko możliwe, zainwestować w tę taką swoistą deskolotkę, w sensie tą taką możliwość, dzięki której Krypto może szybko śmigać nad ziemią. Twórcy w remake'u, nazwijmy to, posprzątali sterowanie oraz H U D. Pewne rzeczy uprościli, tak aby grało się zgodnie z dzisiejszymi standardami i normami. Ale musicie cały czas pamiętać, że jest to jednak gra, która powstała w dwa tysiące piątym roku, czyli jakieś dwie generacje wstecz, a za chwilę w sumie nawet trzy. Więc czuć, że kiedyś gry po prostu robiło się nieco inaczej.
It's tearing me apart!
Forgive my impertinence, but you are an alien, are you not?
How'd you guess?
Inność, o której wspomniałem wcześniej, przekłada się w tym przypadku choćby na konstrukcję świata oraz y, misji. Od razu zaznaczę, że nie jest to gra osadzona w otwartym świecie. Mapy są średniej wielkości miejscówkami, na których wykonujemy kolejne zadania, które też jakoś super długie nie są. Właściwie mamy do czynienia z trzema głównymi scenariuszami. Pierwszy to typowe chodzenie po terenie i gnębienie biednych ludzi na wszelakie możliwe sposoby, które podrzuca nam przez komunikator Pox. Z reguły albo skanujemy ludziom myśli, zbieramy ich mózgi lub po prostu siejemy zamęt. Jak już wspomniałem, większe zniszczenie uzyskamy korzystając z naszego spotka, z którego o ile nie wykonujemy jakiegoś konkretnego zadania, możemy sobie swobodnie korzystać. Drugi bardzo ważny aspekt gry to wtapianie się wśród ludzi za pomocą przybierania ich formy holograficznej. Pomaga to w większości przypadków bezkarnie poruszać się po okolicy, wchodzenie na strzeżone tereny także nie jest problemem, z tym, że trzeba uważać, aby doładowywać hologram i też aby nie zostać rozpoznanym przez tajniaków z Majestic oraz ich sprzęt.
Spooled up and ready to go.
Wcielanie się w różne postaci też czasami daje nam możliwość szerszej ingerencji w struktury społeczne, co naturalnie także skutkuje zabawnymi sytuacjami.
The Air Force assures me that whatever you may have seen was most likely the Aurora Borealis, or a weather balloon.
Po skończeniu misję można powtarzać, aby zaliczyć wszystkie zadania, czy ich specjalne wytyczne, lub na przykład odnajdywać ukryte roboty przechowujące D N A. Zaliczanie misji odkrywa także grafiki koncepcyjne i inne stroje dla głównego bohatera. Wszystko to przedłuża zabawę oraz zyskujemy dzięki temu jeszcze więcej rzeczy do ogarnięcia w grze.
Perfect.
Destroy All Humans jest w sumie taką ciekawą pozycją z wielu względów. Po pierwsze, dziś nie robi się już takich gier. Mam na myśli pewną swobodę twórczą, która miała wtedy miejsce, no i poskutkowała zwariowaną, nieco głupkowatą, ale w pozytywnym tego słowa znaczeniu grą.
Let me through, or I'm gonna report you for falling asleep on duty.
Yes, sir. Right away.
Krypto jest mega wyrazisty i szczerze to nie przypominam sobie podobnego bohatera w innych grach. Jego niczym nieskrępowana chęć zniszczenia ludzkości jest urocza na swój sposób i ciężko jest się z nim nie zgodzić, że laser lub głębokie zaaplikowanie sondy w świecie, w którym przyszło mu istnieć, jest słusznym rozwiązaniem w kontakcie z ludźmi. Destroy All Humans jest nie tylko bardzo fajną lekcją historii, ale bardzo spoko powrotem dla fanów tej serii, a mogę się założyć, że jest wielu graczy wśród nas, którzy pamiętają Krypto i z miłą chęcią odświeżą sobie jego przygody. Ciekawe jest też to, że pozostawiono oryginalne głosy bohaterów, dlatego też jakościowo słychać, że nie jest to taka żyleta w nagraniu, jak to dziś bywa.
How's the view from the safety of the mothership?
Very funny. Let's just say I'm glad I'm up here and you're down there.
Ale mnie to akurat nie przeszkadza. Plus nie wiem, czy dałoby się to jeszcze raz uchwycić tak samo. W sensie zebrać tą samą ekipę i wiernie odtworzyć to, co już jest. Jednak myślę, że grafika jest nieco prostsza w ogarnięciu niż znalezienie tych samych emocji, co kiedyś. Ale trzeba oddać twórcom, że podkręcili jakość animacji, dodając im różne nowe kadry i dynamikę oraz bardziej sensownie osadzili w kwestii dnia i nocy niektóre z misji. Także cały styl graficzny poszedł bardziej w stronę przesadzonego filmu animowanego niż oryginał, a to akurat grze wyszło, myślę, na dobre.
Mm, Martha, you didn't tell me we was having barbecue for dinner.
Wait a minute, that ain't steak! That's holy mother... Martha, give me the shotgun!
Reasumując, prosta, miła gra na około piętnaście osiemnaście godzin, plus trofea lecą jak szalone, więc jeśli je zbieracie, to kolejny powód, żeby sprawdzić tę grę. No i w sumie to, o czym mówiłem, to zamyka temat remake'u Destroy All Humans. Choć brakuje tutaj w sumie jednego punktu, no bo zawsze podajemy pięć, więc tym razem wyjątkowo użyję argumentu niższej ceny gry. W sensie, mając na uwadze, że jest to remake, jest ona po prostu tańsza niż zwykłe nowości. Choć gra wypada naturalnie o wiele lepiej niż oryginał i pokazuje, że czasami takie odświeżenia mają sens, zwłaszcza, że tak jak mówiłem, kiedy ostatnim razem graliście w grę, w której złośliwy zielony kosmita sieje postrach wśród niczego nie spodziewających się ludzi?
Green? Not gray?
Don't be a stiff.
No dobra, szarych kosmitów. Ale wiecie, o czym mówię. Dzięki za dziś i do zobaczenia w kolejnym materiale. Cześć!
Okay, monkeys. You want a war? You've got a war.